Hej moi mili, mamy trasę. Udało się na ostatni moment znaleźć kogoś, kto mnie weźmie do samochodu, bo Seat za 2 dni jedzie do Rumunii. Także nie może wjechać na tor, ale na rajd jeszcze się uda pojechać, przynajmniej na nocowanie, a wjadę po prostu jako pasażer, nie swoim autem. Także widzimy się za chwilę na polu, tam obok toru w Offroad Park Częstochowa, na nocowaniu i rano rajdzik. No i jesteśmy, proszę bardzo. Rozkładamy zabudowę. No i jak widzicie, od rana mamy deszcz, a ja idę szukać mojego samochodu, czyli Mazdy 3. Trzeba się dostać na start piechotą i zaraz się znajdziemy, bo jest 7:25, to 7:30 się zaczyna start, z tego co pamiętam. Jak widzicie, brama startowa się tutaj rozkłada. <laughs> Będą naklejki.
Będą naklejki.
Detailing. <laughs>
No.
Auto jest generalnie w takim stanie, jakie kolega odstawił na plac po powrocie z Albanii. To rano myślałem, żeby w nim zrobić porządek, ale już uznałem, że łatwiej będzie tutaj po prostu, bo i tak część rzeczy wiadomo się zostawia, nie bierze się ich na rajd.
No. Tak.
Hej!
Jak jest, to na samym dnie.
Tak jest.
Ja myślę, że to już jest, wiesz, to już jest pewniak na wygraną.
Dźwięk oceanu.
To jest oaza spokoju. No.
Przyjechaliśmy dla zabawy i relaksu.
I zjedźcie proszę i zaparkujcie jak ten gruz, jak ten fiacik.
Gładko te dziury.
Dobra, chyba jest. Ło. Teraz to jest bestia.
Co jest, skąd wy teraz wiecie, gdzie mamy jechać?
Nie wiemy niestety, bo nie mamy śladów tym razem.
No nie wiemy, musimy tak jeździć jak ten. Tak, tu po prostu musimy jeździć. O. I szukać pieczątek. Proszę bardzo, pierwsza pieczątka. Ile?
65.
Jest, weszło.
Jest, złapało.
Dobra, mam. Proszę bardzo. To co, wjeżdżasz tam?
Lepiej nawet.
Może tak jak on tam stoi, to od tamtej strony bym podjechał prosto między tymi drzewami, a później spróbował na wstecznym wyskoczyć. A ja mam tutaj to jest sterowanie ten.
Dobra. W to musisz trochę.
No na razie jest w miarę nie przejechał.
Dobra, trochę w prawo, w prawo, w prawo! Dobra. No dobra. Niech będzie.
O, trochę oberwałem.
O, też, ale nie wiem, czy sięgniemy. Czekaj, co to jest? Jeden. To chodź tutaj, bo musi jedna osoba naginać, a druga musi przybijać. No, dobra, będzie, mamy ją.
O, nie trafił, ale się udało.
Czy nas?
W kuchni są chusteczki, wiesz?
Kawałek.
Tak.
No patrz, nawet nie jest tak źle.
Tutaj to ogarnie, także możecie iść tam nawet gdzieś. Nie uderzać, powoli, delikatnie. Oczywiście tak się nie da, nie? <laughs> Dobra, gotowy? No 3, 2, 1, lecimy.
No nie da rady. Zawisł nam.
No nie damy rady.
Chyba się wsteczny.
Im się też kończy wsteczny.
Uuu. Ale strzela.
Trochę mniej. Mamy praktycznie takie same timingi.
Kurde. Tutaj przejedziemy. Jedziemy. A, czy my stąd wyjedziemy?
Tylko żebyśmy wyjechali. Kurde.
Chyba nie bardzo, nie.
Dobra.
Dobra, jedziemy górą.
Będzie najgorszy.
No 69 punktów. No. Jedziemy, spoko. Nie, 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 tam naokoło.
Co, podjeżdżamy?
Myślę, że tak. Jak mi się uda, to tam nawrócę, a jak nie, to tylko będzie przebijanie.
No, to zjedziesz, dobra. Ogień.
I'm bad to the bone, got blood on my knees.
Brawo.
I bad for my life, I'm fighting.
Teraz są proste.
Yeah, I'm bad to the bone, got blood on my knees. I bad for my life, I'm fighting. The ash came burning down. No, you won't hear a sound. The screaming bottled within. Take a look around and keep your guns high. It's a war zone, it's a war zone. And I'll be fighting for my life, so keep your guns high. It's a war zone, it's a war zone, and I'll be fighting.
O!
And I'll be fighting for my life, so keep your guns high. It's a war zone, it's a war zone, and I'll be fighting for my life, so keep your guns high.
Jest?
It's a war zone, it's a war zone, and I'll be fighting.
No, elegancko.
Dobra, jest.
Jedziemy do tego miejsca, gdzie mieliśmy wtedy z drugiej strony atakowaliśmy.
Myśmy to byli, luzik.
No.
Dobra, jedziesz, no. Aha, Peugeot jedzie naprzeciwko. Oj, oj, oj. Nie no. Myknął.
Super. No, ale trochę tego rozpędu trzeba.
<laughs>
Coś czuję.
Nie no, kurwa.
Żeby nie przeleciał.
Och, szlak by.
Dobra. Nie, no dobrze chyba.
Znaczy, wiesz co, on wisi na progach.
Próbujemy.
Nie no.
To chyba jednak...
Nie ma szans, nie? Gdzie tam? Zawisł.
Można go podnieść jak...
Czyli wisimy. A, będzie robota z highliftem. Dobra, no słuchajcie. Mazda nam zawisła i to tak konkretnie, bo na progach jest. O, już wam pokażę. Coś takiego mamy i musimy go wyciągnąć. Zaraz spróbujemy.
Jak bardzo nam zależy na aucie?
W miarę.
W miarę. Bo on chyba chce nas puknąć, wiesz?
No, będzie ciągnął. Aj, aj, aj. Dzięki! Nie no. Piękna akcja.
Już uciekałem.
Nie wiedziałem, czy zdążę odbić, bo jednak nim szarpie trochę.
Jest. Dobra, dobra, bo... Dobra, ile to jest? 86. Dobra.
Tak.
Tu jest jedna, tam jest druga i trzecia jest na dole. Po prawej. Wszystkie po prawej. Nie, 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 nie. Uhuhuhuhu. No to by nie...
To trzeba.
Dobra, 97. Podjeżdża, dobra, musimy teraz go dogonić. To my sobie tu jemy, a tutaj trwa wymiana.
A, jakby była sprawna, to by była dobra, bo ona sama już sobie nie wisi tak by ja jeżdżę wszędzie.
Nie, nie da się jej tak. No to niestety jednorazowe tematy.
Co się stało?
Wentylatorek jak zwykle. Ale się zawsze śmiejemy, że jak jest wredny w terenie w okolicy, to zawsze się coś dzieje z chłodzeniem. No i tym razem <laughs> to samo dokładnie. Dobra, tego mamy zdemontowanego. Trzeba by kabelki roz ten. O, nawet ładnie. No i tu mamy plus minus, trzeba je tylko połączyć i powinno działać.
To co, nożyk? No, mi się przydał.
No i po kawce atakujemy pieczątkę.
Dam radę nawet.
Tak? Przybijemy?
Tylko nie wiem, czy
Dobra, spróbujemy zrobić wykrzyż. Będzie podejście. No, my jedziemy na wykrzyż właśnie.
mogę tu spróbować podciągnąć jeszcze parę centymetrów.
No, dobra, dość, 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 dość.
Jedzie. Tylko nie wyjeżdżaj, bo tam za kołem masz cienkiego.
Ale ja jeszcze mogę jechać, wiesz, mogę...
A, dociś mi to, dociś, dociś. 19. Dobra, jest, mamy ją, dobra. Dobra.
O, jeszcze kawałek i prostuj koła.
I teraz prostuj, no.
No i powoli.
I teraz na wsteku byś mógł wracać już, no.
Ja nie wiem, czy on tam nie zeskoczy. Dobrze.
Przód jest okej, dobra. Tylko delikatnie zjeżdżaj, ostrożnie, no.
Dobra,
No jest, jeszcze, możesz, możesz. No, dobra, jesteśmy.
A nie trzeba pisać gdzie.
I musimy dopompować kółeczko. Mamy mało, do tego specjalny kompresorek z Dragona. Dobra.
Zmienię jednostki, bo ja nie wiem, co to są PSI.
Bez... Dobra, już ci podaję. 77, czekaj, bo...
Lewej i nie lewej.
Dobra, kładź. No to żeś trafił w te trapy. <laughs> Nie trafiłeś w trapy, wiesz?
Nie wiem, znaczy to one były awaryjne, jakby mnie ściągło na to.
No, ściągło, czekaj. Ile tam mamy?
15.
Jest? Jest.
Myślę, że jest dość czytelny.
Będzie dość. Dobra, spróbuj wyjechać teraz. Chyba trzeba trapy, nie?
Spróbować je cisnąć z auto.
Tak. Tak, no właśnie, coś takiego. Spróbuj go tam popchnąć. No. Dobra. Nie no. Siedź. Oj, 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 oj. Dobra. No i mamy jeszcze godzinę 15 do mety, do dojazdu na metę. Ja teraz chodzę, szukam pieczątek, ale w tym miejscu już chyba nic więcej nie ma. Także ja się wracam z powrotem do Mazdy, do Maździochy.
A, dobra.
I następna piecząteczka. Aha, patrz, urwana.
A kurde.
No, a może gdzieś leży? No nie ma.
Nie.
Czekaj, czekaj, czekaj. Ile to jest?
72.
Dobra. Dobra, fałszywy alarm. A, ten wsteczny. Pieczątka tutaj jednak jest, tylko są dwa sznurki i one zmyliły nas po prostu. Także podjazd, zobaczymy. Jedzie, jedzie! Udało się, mamy to. Wszyscy są brudni z ziemi. 75.
Tak, tak samo po prostu co?
Może jeszcze.
Podnieść?
Tak, o, dobra.
Ze zderzakiem.
Nie, co zrobili? Dobrze jest wszystko.
Tak, w dobrym stanie zderzak, nic mu nie ma.
<laughs> Już powoli, powoli wracamy, bo zostało 20 minut do końca czasu.
No kurczę, dzisiaj dużo się działo. Bez jakichś takich większych przypałów, ale super ogółem.
Git. No i jedziemy zdać kartę z pieczątkami i teraz grill. Czekajcie.
Mamy tu jeszcze jakieś dzieci, zapraszam. Jeszcze raz myślę, że brawa za wytrwałość. Załoga numer 35, Karpaganek. Brawa. Drugie miejsce w klasie SUV, załoga numer 26 Audi A4.
Demon chyba, to tak wisiał ostatnio.
I w klasie SUV miejsce pierwsze, załoga numer 38 Daihatsu Terios 38.
<laughs>
Czekujecie 24 Jakubek.
Vouchery jakieś.
Na opony, Dragon Winch, na przegląd.
Tak, tak.
Dobra, no to proszę.
Dzięki.
<laughs> Jeszcze tego weź i...
Super. Kamil Rzepka 45.
No i spoko.
No i co? Finalnie zrobiliśmy 61 pieczątek i 69 punktów łącznie dzięki próbie trialowej. Tym razem bez podium, ale i tak wszyscy świetnie się bawili i naprawdę każdemu polecam takie rajdy, bo świetna zabawa. A tymczasem ja się z wami żegnam, zostawcie lajka, suba i do zobaczenia w następnym filmie. Siema!